Siemanko, nowa budowa, nowy tydzień, nowa budowa. Znaczy to nie jest powiedziane, że jest nowy tydzień i jest nowa budowa zawsze. W tym przypadku jest nowy tydzień, nowa budowa. Tu gdzie szliśmy, to był podjazd. Tu będzie wejście do budynku, tylko taki chodnik po prawej stronie. Ganek, podniesienie, podwyższenie w tej wnęce. I tu będziemy szli chodnikiem. Zobaczcie, gdzie jest dół elewacji. To jest nasza góra kostki. No niestety, ta działka dosyć mocno leci, leci, tu pochyla się w lewo cała i tak musi to być. A tutaj już kiedyś byliśmy. Pamiętacie zimą? Tu nas zima została. Żeśmy zdążyli chyba -4 na drugi dzień był? Czy było coś takiego? Nieważne. I tu lecimy chodnikiem. Ten chodnik jest na wysokości ostatniego tutaj progu, tego stopnia. Tu idziemy, idziemy, idziemy chodnikiem. Tu w prawo będzie szerzej taka wnęka, bo lecimy jakby długo, szerokością tamtego tarasu. Taras tam wyznacza linię chodnika. I tu w prawo będzie tylko chodniczek 40 cm, nawet nie chodniczek, tylko taka opaska. Tu nie ma być chodnika, po prostu taki ma być taki parapet zrobiony dookoła budynku, żeby zasłonić elewację. Tu będzie lekko szerzej, tu gdzie jest ta pompa ciepła, tu będzie ławeczka stała sobie, bo po południu to jest cień. I jesteśmy na podjeździe. Bramę na wprost widzimy, wjazdową widzimy. To przez te tutaj te krzaczki, wszystko tutaj to będzie prowadził podjazd. Jaka kostka? Za chwilę zobaczymy. Chyba nie będzie jakichś tam rozczarowań. Zaczynamy rycie. Zdzieramy. Piasek, piasek. Znaczy taka ziemia dosyć fajna. Tu widać, że część była wymieniana, było widać, że coś było kopane, coś było nawiezione. A tam właśnie prawa strona jest taka twarda, zbita jeszcze nie ruszana przez nikogo. Oprócz rolnika kiedyś tam. I zdzieramy. Tu zdzieramy, tu, tam zdzieraliśmy, z tyłu tu chłopacy kopią pod obrzeża, pod krawężnik. W sumie pod obrzeża szóstki. To jest prawa strona, druga strona budynku dosłownie przeciwieństwo. Tam to ucięliśmy nagranie, bo coś, jakiś tryb się włączył w kamerze dziwny i po prostu kamerą trząsło tak, że po prostu nie szło tego oglądać. Tam było tylko oczyszczone, wykopane na metr od palisady. I tu, tak jak mówiłem, tu będzie szerzej ta prawa strona, a tu lewa strona teraz co widzimy, to jest wjazd. Wykorytowane, nie wiem, nie pamiętam na ile dokładnie. Znaczy ile było wykorytowane w ten sposób, bo to zależy właśnie jaki macie grunt. Powiedzmy, że tam było 20-30 cm było maksymalnie od sznurka wykorytowane. Tak, tak było, bo mieli kopać chłopacy pod obrzeże, to właśnie, które wstawia majster, na 30 cm, a tam dosłownie było tylko, trzeba było zebrać luźne i to było gotowe. Czyli od góry sznurka do dołu koryta mamy 30 cm.
Obrzeża wstawiamy tu od prawej strony od narożnika, bo tu będzie w naszą stronę, w prawą stronę skręcał chodnik, od tu dokładnie. I lecimy od całego, z tej strony, nie z dołu, od bramy, bo w bramie co wyjdzie, jaka docinka wam wyjdzie, to was nie interesuje za bardzo, bo tego nie widać. Przy budynku ludzie się kręcą, podjeżdżają samochodami pod budynki, nikt nie stoi w bramie, nie ogląda, co tam jest. Wiadomo, że jak wyjdzie plasterek 2 cm, to może być widać. Dlatego to się zamienia na dwie inne części, albo po drodze gdzieś tam się wstawia mniejszy kawałek. Tu w prawo skręciliśmy właśnie w tę stronę chodnika. Tak widzieliście, majster też wstawiał z lewej strony od narożnika cały, tutaj w narożniku też cały, a docinka jest po środku. Nie robimy docinek na końcu, docinki są krótsze, są słabsze i z tego względu wstawiamy całe na narożnikach obrzeża i wtedy wiemy, że mamy pewny narożnik. Tam lecimy dalej, opaska 40 cm. Tam jest dodatkowy jeszcze jeden wykusz, trzeba taki mały zygzak zrobić, w lewo, w prawo. Po prostu się tam dostosować do ściany budynku. Wykopane na 30, nasypujemy podsypki piaskowo-cementowej. Na 17, żeby było co sklepać, to 17 musi być takie powiedzmy stabilne, lekko udeptane, bez przesady. Chyba że macie bardzo wysoko podsypki, po prostu to trzeba odeptać i to nie może się rozjeżdżać. Inaczej się wstawia obrzeża w wykopie, a inaczej na takim właśnie wysokim sznurku, gdzie po prostu do wykopu jest daleko i wiecie, ten skos musi być taki dosyć duży. I wtedy to obrzeże łatwiej schodzi, łatwiej ucieka, łatwiej zjeżdża, to też trzeba pilnować. I wtedy musi być bardziej ubite. Nasypane podsypki, wstawione obrzeże zlane, a jeszcze zanim nasypane podsypki do wykopu, jest zlany wykop. Zobaczcie, piasek jest taki różny, bo tu mieliśmy 3 chyba dostawy, to jest resztka z tamtego tarasu, jak robiliśmy zimą. Piasek jest suchy, przesuszony, taki... Trzeba sobie radzić tak, żeby po prostu nie zostało, nie było przysypane pylicą i żeby to nie zostało. To wszystko musi być, każda warstwa musi być napita, chyba że robicie po prostu na betonie takim półsuchym. Tył wstawiony, tu wstawione, to jest następny dzień. Nasypujemy, to jest, bym powiedział, kruszywo, ale to jest po prostu gruz mielony, recykling. Tu widać z początku było takie drobniejsze, równiejsze, teraz już majster sypie takie już grubsze, bo są dwie dostawy z różnych źródeł. No niestety, jak tańsze będzie, to będzie grubsze, a jak będzie droższe, to będzie takie ładnie równiejsze i nawet będzie ładnie pod łopatą się kulało. Do 20 cm tego kruszywa, gruzobetonu jest nasypane i zagęszczamy. O, ale pierdzielnęło piorunem. Zagęszczamy minimum dwukrotnie. Tu jeszcze będziemy coś tam jeszcze będziemy zagęszczać. Tak, to majster jeszcze na dwa razy to będzie zagęszczał. Tam popadało trochę, tu przechodzimy na chodniki.
I teraz zobaczcie, jak to jest wysoko. I tu też wszystko musimy nasypać z gruzu. Rury jakieś tam leżą, to są rury odwodnienia. I teraz tak, rury można obsypać kruszywem, kamykiem, gruzem mielonym, cokolwiek, ale to musi być w miarę być drobne. Nie może być tym grubym, gdzie tam trafiają się praktycznie cegłówki całe, czy wielkości cegłówki. Tu mamy to drobniejsze. O, tu na narożniku widzicie, jest już, o, tu już jest wysypane to grubsze. Nie wiem, czy widzicie różnicę. Ja może dlatego, że wiem, że tak jest obsypane, dlatego widzę tą różnicę. Ale przy rurze było to drobniejsze wsypane. Oczywiście to tej rurze nie szkodzi, bo nie ma co tam wymyślać, że o, mógł się przysypać kamykiem, osłonić ją, co tam jeszcze. W życiu nic jej się nie stanie, nie ma szans w ogóle. Byście musieli teraz tam 500 walić zagęszczarką przy samej rurze, na samej rurze, żeby cokolwiek jej tam się stało. A zresztą pomarańczowe rury są bardzo mocne. Tu już była na tej odległości 160 rura, ta grubsza, czyli to jest bardzo mocny już materiał. Tym bardziej, że tam jest 20 cm na niej prawie nasypane, tego drobnego. Jak widzicie, majster i tak tam nie tłucze za mocno pod ścianą właśnie na tej rurze. Bo nawet zagęszczanie na takiej rurze nie daje efektu, bo po prostu rura będzie sprężynować, odbijać. Opaskę chodnik mamy dookoła zagęszczony. To jest znaczy przygotowany dopiero pod obrzeże. Bo środek będzie jeszcze dosypany, bo tam zobaczcie, prawie 30 cm, 25 jeszcze jest do cokołu, do elewacji, a to jest nasza góra kostki. Więc mamy 25 cm do wykorzystania, do wyrównania, bo 6 cm ma kostka. No to będzie ganek wejście, mniej więcej tak było nasypane. Tutaj wracamy do podjazdu. Nasypujemy podsypki piaskowo-cementowej. Sznurki zobaczcie od prawej strony od posadzki, wysokość posadzki i zgodnie ze spadem lecimy w lewo. W połowie gdzieś tam podjazdu robicie sznurek od lewego obrzeża do prawego i te właśnie nitki, które tutaj lecą od prawej do lewej, sobie ustalacie. Tutaj posadzka, punkt wyjściowy, a tam po prostu ten sznurek, wysokość. Przy posadzce robimy tak na 5,8, to jest maks, bo kostka trochę zejdzie i musi być na równo z posadzką. I w lewo, jak będziecie wstawiać rurki, to nie wstawiacie na 5, na 4,5, niektórzy robią, nie przy multikompleksie, o, wygadałem się. Tu będzie multikompleks, nie przy multikompleksie. Multikompleks nie zejdzie Wam centymetra, albo nawet pół centymetra Wam nie zejdzie. Musi być naprawdę miękko, nie wiem, jakiś specyficzny moment musi być, że przy obrzeżu gdzieś przyciśniecie zagęszczarką, że Wam zejdzie, ale ona 2-3 metry maksymalnie schodzi, dosłownie układa się między sobą i to jest wszystko. Czyli jak zrobicie 5-8 na rurkę z prawej strony przy posadzce, to tu nie możecie zrobić więcej jak 5,5 i też tak robimy. Bo wiadomo, że w terenie, gdzieś tam w placu więcej zejdzie, na końcu przypuśćmy, bo przy posadzce nikt nie będzie tego cisnął, więc zostanie te 5,8 powiedzmy do 6.
Z lewej strony mamy rurki wstawione na 5,5 i to jest maks, i ona tam z 2-3 metry zejdzie, zbliży się do tych 6 i to jest wszystko. Jak będziecie robić po lewej stronie rurkę wyżej, przypuśćmy na 5, na 4,5, bo niektórzy tak robią, a macie mały spad, tak, od prawej do lewej, to sobie kasujecie spad. Skoro z prawej strony macie prawie 6, a z lewej robicie 4,5 albo 5, to macie ponad centymetr zabrany spadu. A jeżeli tutaj w tym przypadku jest centymetr spadu na metrze, kasujecie sobie cały spad. A nie, to jest niemożliwością, żebyście plac dalej od garażu z każdym metrem, coraz dalej w lewo, zagęszczali równo centymetr cały plac niżej. To jest niemożliwe. Gdzieś przy obrzeżu, na końcu, jak tam będziecie zagęszczać, to zauważycie to, że to się da zagęścić, ale nie cały plac równo. To jest niemożliwe, żeby się cały plac równiutko centymetr zagęścili. Po to robicie te rurki, wszystko ten plan ściągacie równo, żeby wszystko leżało równo, a później nie ma sensu tego tłuc dużą zagęszczarką i nie wiem, dociskać, bo tu przy obrzeżu musi zejść, musi zejść. Co z tego? Przy obrzeżu wam zejdzie, ale pilnujecie całego placu? Kto sznurkiem bada co do milimetra cały plac, czy zeszło do centymetra cały plac? A tym bardziej multikompleks, tu jest kruszywo zagęszczone, jak widzieliście. Kostka jest duża, więc ona będzie stawiała duży opór, będzie odbijała od tej podbudowy, tego kruszywa, tego gruzobetonu. Także jak robicie na jakiejś podbudowie multikompleks, to te podsypki minimum z 7 cm musi być, to jest mus, to tak samo tutaj. To jest 7 do 10 w porywach 10 cm maksymalnie i to się da odczuć. A jeżeli kostka będzie jakaś partia, wam się słaba trafi, trochę będzie falowała, będzie nierówna trochę, tragedia. I żeby to wyrównać, to naprawdę jest co robić. To majster od sznurka od prawej strony zaczął, od tych dwóch ścianek, lewa, prawa ścianki, tam jest sznurek rozciągnięty i od tej linia domu lecimy w dół w stronę bramy. Ludziów jak mrówków, widzę, że chwilami się majstrowi nudzi, gdzieś tam się podpiera, ścianę trzyma, bo się chyba pochyla za bardzo. Układamy z jednej strony, wybieramy, którą stronę tam po prostu bardziej nam pasuje. Znaczy, czy nam pasuje po prostu, czy wizualnie będzie pasowała do budynku. Jeżeli ktoś będzie wchodził, furtka będzie, przypuśćmy, od bramy, jak patrzymy na budynek po lewej stronie, to kładziemy od tej strony, bo wtedy będziemy mieli wszystkie całe kostki od tej strony, a docinki będą schowane po drugiej stronie, gdzie wchodzący po prostu nie będzie miał czasu, żeby obejść cały podjazd od lewej do prawej, sprawdzać, gdzie są docinki. A zresztą to wszystko się tak robi po prostu, żeby nie było tego za bardzo widać, żeby się nie rzucało w oczy. Po prostu to się robi do oka, to trzeba oszukać oko i klient wchodzi i nie ma czasu, kurde, szukać, co tam się stało, czy wzór jest zachowany. A propos wzoru, zobaczcie, my przeważnie zawsze układamy w poprzek. Dlaczego w poprzek?
A no plac wtedy jest, wydaje się, większy, potężniejszy, to potęguje tą szerokość. Multikompleks można kłaść wszelako, jak chcecie, możecie mieć masz w prawo, w lewo, w pion, do dołu. Byle po prostu te linie, które się będą, bo będą się wytwarzały linie automatycznie, żeby nie były za długie, żeby po prostu nie kłuło w oko, że w podjeździe gdzieś tam jakaś krecha jest 4-metrowa. Ułożone, ułożone i zagęszczamy. Zagęszczamy dwukrotnie. Musimy dwukrotnie, bo tak mówiłem, nawet trzykrotnie gdzieś tam coś tam poprawiamy, bo jest twardo, jest ciężko multikompleks wyrównać, dobić. Wbrew pozorom wydaje się, że ktoś gdzieś tam palnął, że pękają, że się nie nadaje czy coś. Dwie chyba pękły, jedną gdzieś tam wyszczerbioną żeśmy znaleźli. Najgorsze to jest to, że multikompleks jak przekładacie albo coś tam robicie, to każdemu gdzieś tam się puknie, dotknie, ona nie pęknie. Ale później położycie ją na placu i zagęszczacie i wtedy to pęknięcie dopiero się pojawia. Od tej wibracji to pęknięcie i macie gdzieś tam na środku placu jakąś wyszczerbioną. No i trzeba na bieżąco wyciągać, bo później jak to zwiąże, to jest problem, to już nie idzie wyjść, a jak już wymieniacie, to już następna ma delikatnie inną wysokość i to rzadko pasuje. Bez tych przystawek to naprawdę jest ciężko, blachami, śrubokrętami w ogóle odpada, bo porywiecie wszystkie dookoła kostki. Chyba że macie zamiar wymieniać pół metra kwadratowego dla jednej kostki. To jest następny dzień. Rano popadało i to ostro. W całej Polsce chyba tak lało, że większość nie robiła, w ogóle nie wyjechali w ogóle do pracy. My gdzieś tam się kręciliśmy po mieście. Tutaj jest, nie wiem, około 9 godziny. Słońce już wyszło. Wiecie, jak wychodzi słońce teraz w tym tygodniu, jak wychodziło. Zaraz paliło po łbie, paruwa taka się robiła. Nasypuję posypki piaskowo-cementowej. To samo co tam. Zobaczcie, sznurek wzdłuż podjazdu, lewo, prawo. Odtąd bierzemy wysokość i tam mamy wysokość kostki. Tam robimy niemal na 6 i tu tak samo, nie więcej jak 5,5. Gdyż zrobimy więcej, to sobie skasujemy podjazd, sobie spad. Automatycznie, jeżeli byśmy mieli 6 z prawej, tu byśmy mieli 4,5, 5, tak? To jest centymetr do 1,5 centymetra różnicy na tym kawałku. Sobie skasujemy, po prostu będziemy sobie zabierać spad. Jeżeli macie taki długi podjazd i codziennie dokładacie i codziennie robicie takiego byka, no to macie po prostu takie mini garby, tak? Na łączeniu jest ok, jest górka, później znowu jest ok i znowu jest górka i po prostu nie ma ciągłości spadu. Można zrobić inaczej, że sznurek dacie wyżej, od początku do końca i wtedy dopasujecie tego sznurka i ten sznurek nigdzie się nie opiera, cały czas wisi w tym samym miejscu. Nasypujemy podsypki piaskowo-cementowej, zagęszczamy.
Komputer mi się wyłączył. Zagęszczamy, wystarczy jednokrotnie, tym bardziej, że pod multikompleks. Gdyby ten piach byłby bardziej lepki, taki ciężki, dobrze by się udeptali, to ściągnęli i już to było, wystarczyło. To nie ma gdzie siąść, kostka nie ma jak siąść, bo jest na tyle duża powierzchnia, że po prostu nie ma gdzie to się tam zadziać. Pierwszy rząd ustawiamy ręcznie. To, co mówiłem, jest 5-8, tak mniej więcej ustawiona rurka. Podsypujemy, tam jest rant starej podsypki. Z tej starej podsypki musimy tak zrobić po prostu, żeby ona się po prostu nowa dotknęła tylko, żeby po prostu się nie zapadała. Chodzi o to, żeby się jakby kostki stara do nowej, nowa do starej dołożona nie mijały, nie wpadły za nisko. Tam majster po prostu jeden pęknięte plecy wyskoczył, kostkę położył po prostu nie patrząc na nic. Majster go zaraz tam poprawił, bo trzeba to sprawdzić. Tutaj tak samo, zobaczcie, coś było nie tak. Jeden kładzie i mówi, no co ma zrobić? No on kładzie, no on przecież on tego nie robił. No ale jeżeli jest coś nie tak, to reagujesz od razu, poprawiasz i wtedy nie masz problemu później. Nie ma tak, że ktoś inny to robił, ja to olewam i ja tylko kładę, ja jestem od kładzenia, tak? Co z tego, że ktoś inny to robił, komuś coś nie wyszło, a ty nie reagujesz. To wtedy dokładasz sobie roboty, albo wszystkim dokładasz roboty, bo jeżeli tutaj kostka szła za dużo, bo za wysoko, bo coś było nie tak dosypane, było nie ściągnięte przy obrzeżu, to nie może tak być, bo zagęszczarka tego nie dobije, później są jakieś kombinacje, doklepywanie młotem, gdzie wszystko pęka. Reagujesz od razu, poprawiasz i wtedy jedziesz dalej do końca i wiesz, że wszystko jest ok, prosto, równo, wszędzie jest podobnie tak samo. I jeżeli podobnie wszędzie tak samo zawsze będziesz robił, to wszystko wygląda tak samo. I tak mówiłem, kładziemy z jednej strony, wybieramy stronę, którą tam chcemy. Tu akurat furtki nie ma, to jest tylko wjazd. Tu nie ma akurat furtki. Tu zobaczcie małą docinkę, jakieś wycięcie na kabel, jakiś zygzak. Tu będziemy w tym miejscu kończyć, bo jakbyśmy kolejną dołożyli, to by nam tam spadła bez niepotrzebnie dokładane. Byśmy sobie tylko roboty dołożyli, później byśmy musieli, tak jak mówiłem, poprawiać i zagęszczamy. Wcześniej majster zlał wodą, bo to było tak gorąco, że po prostu tak szybko schło. Zlał to wodą. Zagęszczał to dwukrotnie, bo nie widzieliśmy, nie wiem czemu nie było, bo na sucho zagęszczał. Później była przerwa. Przez przerwę to się lało, tam zmoczyło, zlał wodą i zrobił to jeszcze raz. Tu mamy podjazd. Podjazd do tej bramy właśnie, którą teraz wykładaliśmy, ten podjazd. Tu mamy metr od ogrodzenia. 4,5 chyba wychodzi, 4,80. 5. 5 w środku jest. Tak, 5 metrów jest światło bramy. Tu wystawiamy 12 cm, bo w prawo jest metr. To są oporniki, 12 cm szerokie, 25 wysokie. Wykopujemy na 35, 10 cm betonu B15.
B15, tu mamy krawężniki wzdłuż wstawione. Docineczka wyszła 24 cm powinna wyjść, bo skoro 12 tu i 12 tam wysuwamy, to w środku taka docinka i docinkę robimy w środku, nie na narożnikach. Narożniki zawsze muszą być całe. Są mocniejsze wtedy. Całe w prawo krawężnik, cało w lewo krawężnik, obsypany do samej góry praktycznie z zewnątrz. Jak coś tutaj cięższego wjedzie, najedzie, nic się nie stanie, jest beton pod spodem, jest za, jest przed. Przed jest tylko po to zrobiony właśnie, żeby nie było tego punkta, tego zaczepienia, tego punktu, wiecie o co chodzi. Że jak zrobicie kanta, ciężarówką stanie, kołem skręci, cokolwiek, to już będzie punkt zaczepienia pod krawężnik i zaczną się szkody. Chociaż wszędzie tak jest. Wstawiałem na betonach, na ulicach, cuda rzucają tego całą masę, a i tak tir podjeżdża, sobie przejedzie, załadowany, wszystko połamie. I tu robimy ten chodniczek. Tu jest ten szerszy chodniczek, po lewej stronie widzicie garaż, podjazd. Nasypujemy podsypki piaskowo-cementowe wyżej niż, lekko niż potrzebujemy. Zagęszczamy, rysujemy grabiami. Po co grabiami rysujemy? Tylko po to, żeby to zrysować właśnie, żeby teraz ściągając, to się ładnie kulało pod listwą, żeby to po prostu się sypało, bo jak po zagęszczonym będziecie ściągać, to się będzie ślizgało. I wyjdą takie wam szpory, nie będziecie mogli dosypać, a jak będzie wilgotny piach czy coś, to już w ogóle jest ciężko po zagęszczonym, tego nie idzie nawet zrobić. Tu mały przeskok, bo tam po prostu przeszliśmy na podjazd, tego nie było widać, ja to zamieniłem z miejscami, znaczy miejscami, kolejnością. Kamera była tam, jak wstawialiśmy krawężniki, a tutaj master wykładał. Widać z lewej strony wzór idzie kostką, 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 idzie tutaj do krawężnika, tu zaczyna się taka mała jodełka, po prostu żeby nie robić linii zbyt długiej. Moment ułożone. Lampa wyszła taka, to był piątek, to było 30, chyba nie wiem, 8 nawet, może nie 38, czy ja pierdzielę. 33, 34 pokazywało? Nie, 38 pokazywało. Ale to wiecie jak to jest, nie? Jak coś na słońcu stoi, to pokazuje różne. Ale było bardzo gorąco, rano padało, znaczy o 10 była ulewa, później była taka paruwa, że tą ulewę było czuć na czole. Rosa się i to potężna robiła. Chwila ułożone, tam pod tą pompą ciepła trochę było docinek, kombinacji. Z tyłu tam widzimy chodniczek ułożony. Dokładnie tutaj 40 cm taka opaska po prostu aż do końca budynku. Tu będzie ławeczka, kiedy stała, bo już widać, już jest cień, czyli za 2 godziny tu będzie cień, będzie można sobie wyjść, usiąść. I mamy podjazd. To jest tylko takie krótkie obejście, bo to jest przegląd tygodnia, co robiliśmy. Tu mamy najazd zrobiony. Mieliśmy to dzisiaj składać też, ale jakoś tak wyszło, że piątek gorąco, wszystkim było ciepło i dobra, to już jest chyba 14, tam pół do trzeciej, coś takiego. Tam mamy chodniczek jeszcze, znaczy chodniczek. Kruszywo nasypane, przygotowane pod kolejny tydzień naszych prac. To nie jest krótki, szybki film, przegląd tygodnia. Fajnie, że byliście, dzięki za uwagę. Na razie.